Właśnie jedziemy zmienić kolor moich włosów. Zgadujcie w komentarzu, na jaki kolor się zafarbuję.
Ja już się boję, co ona wymyśliła.
A moje włoski farbować będę w MB Studio Urody. Jeśli jesteście z okolic Śląska, gorąco Wam je polecam, na pewno nie będziecie zawiedzeni. Już po wejściu do środka strasznie spodobał mi się wystrój tego salonu. Tutaj nagrałam Wam, jak wyglądały moje włosy przed wizytą, a tutaj Tori ponagrywa Wam salon od środka, żebyście mogli go lepiej zobaczyć. Zawsze zwracam uwagę na takie szczegóły, żeby wszystko było czyste i ładnie wyposażone i tutaj jak najbardziej tak było. Ale wracając do rzeczy, tutaj macie już ujęcie, jak byłam w trakcie farbowania. A tutaj jeszcze Tori, jak częstował się pysznymi cukierkami z salonu. Jesteśmy już prawie przy końcu, szybkie suszenie włosków i proszę bardzo, oto efekt końcowy. Jestem bardzo zadowolona i właśnie na takie coś liczyłam. Możecie napisać w komentarzu, jak Wam się podoba.